Chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o rytmie dobowym organizmu. Ma ten rytm dobowy ogromny wpływ na naszą kondycję fizyczną i psychiczną. W zależności od pory dnia nasz organizm funkcjonuje inaczej. Zmienia się temperatura ciała, ciśnienie krwi lub poziom hormonów. Jest to dość ważne, ponieważ działanie zgodnie z rytmem dobowym pozwala nam na efektywniejsze wykorzystanie naszego organizmu, na poprawę nastroju, na poprawę wydolności. Jest to o tyle ważne, że w 2017 roku w dziedzinie medycyny i fizjologii została przyznana Nagroda Nobla i było to przyznane za odkrycie molekularnych mechanizmów kontrolujących rytm dobowy. Jak wygląda taki rytm dobowy? Między godziną 5 a 6 organizm powoli budzi się, u mężczyzn w tym czasie jest najwyższy poziom testosteronu. Między godziną 7 a 9 ciśnienie krwi powoli zaczyna rosnąć, rusza przemiana materii, więc jest to odpowiedni czas na pierwszy posiłek. Natomiast mięśnie i stawy są jeszcze na tyle sztywne, że no nie jest to odpowiedni czas na jakiekolwiek ćwiczenia, ponieważ no można nabawić się kontuzji. Między godziną 10 a godziną 12 to godziny, w których jesteśmy najbardziej efektywni. Mózg pracuje szybko, jesteśmy kreatywni, ciało jest odpowiednio skoordynowane. Natomiast między godziną 13 a 15 organizm domaga się posiłku. To odpowiednie godziny na przyswajanie składników odżywczych, ponieważ są one przyswajane w tym czasie najefektywniej. Warto zrobić sobie na przykład krótką drzemkę, taki power nap, między godziną 15 a 17 organizm jest najbardziej odporny na ból. Czyli wizyta u dentysty wtedy jest nam niestraszna. Zrobienie tatuażu myślę, że też będzie mniej bolesne. To też jest taki czas, w którym mięśnie są już rozgrzane, stawy są rozruszane, więc to jest doskonały czas na trening siłowy. Między godziną 17 a godziną 19 mózg układa i przetwarza wszystkie przyswojone informacje. To jest taka idealna pora na powtórkę do egzaminu albo na przygotowanie się do prezentacji do pracy. Ostatni posiłek warto też zjeść, powiedzmy, gdzieś w okolicach godziny 19, bo później ta nasza przemiana materii spowalnia i po prostu gorzej przyjmujemy wszelkie pokarmy. Między godziną 21 a godziną 22 to czas, w którym mamy najwyższy poziom melatoniny, więc warto o tej godzinie pójść spać. Między godziną 2 a 3 to taki czas, gdy śpimy najlepiej. Między czwartą a piątą zaczynają pracować organy wewnętrzne, budzą się nerki, płuca. Między innymi dlatego o tej porze budzą się osoby, które mają problemy z płucami, palacze, czy na przykład gdy jesteśmy przeziębieni, też często się zdarzy, że się budzimy o tej porze. No i wszelkiego rodzaju osoby, które są astmatykami. Jakie mogą być objawy takiego zaburzonego cyklu? Kłopoty z zaśnięciem, lekki sen, trudny do utrzymania, sen, który nie przynosi nam odpoczynku, zmęczenie, senność, bóle głowy, trudności z koncentracją, rozdrażnienie, czy też na przykład zaburzenia apetytu. Nasz organizm pracuje regularnie w takim właśnie rytmie dobowym.